Wyjątkowym brakiem rozsądku wykazała się osoba, która umieściła takie granaty na drzewie. W ostatni weekend w Słubicach człowiek, który zajmował się obserwacją przyrody, zauważył przypadkowo, że na jednym z drzew znajdują się niewybuchy. Okazało się, że to pięć granatów moździerzowych, prawdopodobnie jeszcze z okresu drugiej wojny światowej. Aż strach pomyśleć, co by się stało, gdyby to znalezisko było dziełem młodych osób, dzieci, które zajęłyby się tym. Wiadomo, że w każdym takim przypadku należy szybko, praktycznie od razu powiadomić policję, zabezpieczyć to miejsce, aby nikt postronny nie miał do niego dostępu. My już na miejscu przejmiemy dalsze czynności. Wiadomo, że również przekażemy sprawę saperom, którzy zajmą się tego rodzaju zjawiskiem. No, okazuje się, że na terenie województwa lubuskiego jest cały czas dużo tego typu przypadków. To żelastwo, że tak powiem, leżące w ziemi, zalegające od wielu, wielu lat, często jest odnajdywane przez pasjonatów, przez tych, którzy zajmują się przeszukiwaniem miejsc, pól bitewnych czy terenów po, powojskowych. Niestety, tak jak w tym przypadku, wyjątkowy brak rozsądku doprowadził do sytuacji, w której te przedmioty znalazły się w miejscu wyeksponowanym, dostępnym praktycznie dla każdego. Okazuje się, że dobrze, że policja otrzymała tę informację, że zajęliśmy się tym, natomiast przestrzegam wszystkich przed tego typu postępowaniem. Nawet jeżeli te przedmioty wydają się być niegroźne, są mocno skorodowane, może dojść do, do tragedii, jeżeli dostaną się w ręce osób niepowołanych, a takie przypadki, takie sytuacje także notowaliśmy.